Siemaneczko, tu wasz Drakula, moi drodzy. Z wami dzisiaj chciałem takie, takie rozmowy, takie pogaduchy. Dzisiaj chciałem z wami tak pogadać, moi drodzy. Chciałem, żebyście, mm, chciałem tak z wami porozmawiać. Dzisiaj wyjątkowo, przepraszam was, że ja nic nie nagrywam, musicie mnie zmotywować. Ja chcę, żeby były po tysiąc łapek, taki w górę, taki mega, takie megeczka, taka mega łapka w górę by była i wiecie. Moi drodzy, po, ja tu dla was, czasami ja dla was nagrywam, dla was mogę e, takiego live'ika zrobić. E, jak będziecie chcieli, możecie mi napisać w czacie, jak będziecie, e, tak to zawsze jest. Ja po prostu, wiecie, coś, coś, coś zrobię, coś, jak mam czas wolny, czy jak tam to mogę nagrać tam z po, jak będziecie chcieli, po pięć, po pięć filmików, czy po dwadzieścia, po dwadzieścia filmików <laughs> będziecie chcieli, no kurczę. Ja to dlatego mm, dla was chciałem, żeby było, wiecie, ja dla was tak, wiecie, dla was to mogę, jak będziecie mieli tam subskrybuj, to możecie nacisnąć i na ten dzwoneczek możecie po, na, po prostu yy, nacisnąć, yy, wiecie, a, a ja tak, wiecie, ja to yy, czekam, żeby było, yy, wiecie, a tak to mi tak to zależy, a, a jak będziecie chcieli coś jeszcze wiedzieć na ten temat, to wiecie, moi drodzy, ja dla was, ja dla was ten robię ten live po prostu, żeby był, dla was te robię, żeby było, wiecie, ja to chcę się, wiesz, wiecie, ja chcę się postarać się dla was. Jesteście moimi widzami, ja chcę się postarać się. Jakby było najwięcej subów, najwięcej było.
Ja widzę, że łapki są w górę dziewięć i dziewięćdziesiąt. Eee, wiecie, moi drodzy, bo widzę, a subów mam dwadzieścia cztery, ale ja chcę, żeby było jeszcze jak najwięcej było subów, tych najbardziej, żeby było, wiecie, bo to na mnie to zależy, żeby było, a wiecie, a tak ja to tak zawsze się staram się i wiecie, bo to ja to zawsze się chcę, wiecie, się postarać się i widzę, że wy, z was mi nie pisze w komentarzyku, ale zaraz zobaczę, czy z którejś z was mi napisze komentarzyk. Ja jeszcze, jeszcze wam powiem, jeszcze, jeszcze przed, jeszcze, może jeszcze na święta, jeszcze może przed świętami albo na święta, jeszcze się postaram się, żeby mieć G T A piątkę, jeszcze się postaram się, żeby było, żeby było jeszcze tak super, tak mega, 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 wiecie, ja to zawsze się lubię, na razie to w tej chwili jeszcze tak chwilowo tam chwilę wejdę tam z wami, to jeszcze mogę pograć tam z wami jeszcze tak, albo w Minecrafta, albo coś. Tak to ja to, wiecie, ja to lubię się, wiecie, się tak po, wiecie, ja lubię się tak postarać się, żeby było, yy, wiecie, ja to lubię, a tak to, yy, wiecie, ja zaraz zobaczę, yy, wiecie, yy, ja to widzę, że o, Shonix, witam Shadox, e, widzę, że um, chcesz w Minecraft. E, dobra, poczekajcie chwileczkę, moi drodzy. Oj, widzę, że Shadows, e, widzę, że chciał. E, widzę, że chce, a e, wiecie, mm, dobra, to zaczekajcie. Zaraz zobaczycie. E, poczekajcie, tylko ja nie chcę, żeby było, e, wiecie, mm, wiecie, no tak to, e, tak po prostu e, dzisiaj, mm, wiecie, mm, ja to E, wiecie, tak jak będę miał e, przyszykowane e, czy coś, to e, wiecie, ja to e, będę widział, bo ja to tak e, chcę widzieć, a to jeszcze tak sporo, sporo, e, wiecie, sporo tego jest, a wiecie, jak się to długo się to ładuje, a wiecie, oto, no wiecie, nie chcę na razie żadnych muzyki nie chcę. <clears throat> Jak będę miał, może jak będę miał G T A, muzyki na razie nie będę zapuszczać, bo jak będą prawa hardkorskie i nie chcę, żeby było w G T A pięć, jakbym miał, to nie chcę. Jeszcze was tak poinformuję, jeszcze wam powiem, którego to jeszcze będzie ten będzie, a tak to wiecie, ja to tak mogę sobie tam chwilę tam, wiecie, bo tak, wiecie, ja to ten, wiecie, ja to lubię tak zrobić tak, żeby było tak, że o, że fajnie, że wiecie, ja jeszcze mam w tym to jeszcze mam tak Skype'a mam, ale tak często tak używam, tak to częściutko, często, a używam, a wiecie, jak to jest, ja to yy, tak to zawsze jest, a wiecie, widzę, że trzy, trzy chyba wiadomości mam z dzisiejszego. Trzy wiadomości poszły, a tylko gdzie są te wiadomości? Właśnie. Wiadomości, a chcę wiedzieć, gdzie, gdzie są te wiadomości, bo widzę, że wiecie, to... A, dobra. <laughs> A, dobra. A, dobra. O, widzę, że szedł bo ja na tym, wiecie, ja to zawsze lubię mieć, a wiecie, ja już tak już załapałem, gdzie to jest. Ja tak to załapuję, moi drodzy.
E, chwilowo może mm, jak będę miał czas, to może nagram. Ech, może później tak za dwie, trzy godzinki maksimum. E, jak będę miał czas, to mm, wam pokażę. I dlatego później się wam się odezwę.